Witam serdecznie w kolejnej prezentacji Daniel Miara. Dziś przedstawię Wam nowy moduł. On nazywa się on QR Code. W tym przypadku będzie to Megapack. Ok, co on robi? Generuje tak naprawdę generuje kod w tej chwili bardzo popularny, dzięki któremu każdy używający smartfona może bardzo szybko zapisać Wasze dane w swojej komórce, wysłać Wam mail, ale od początku. Generujemy kod. Mamy do dyspozycji tak, kod link, czyli będzie linkował do Waszej dowolnej strony, którą wskażecie. Mamy też message, czyli jakąś dowolną informację, na przykład o kodzie promocyjnym. SMS, gdzie możecie wygenerować SMS, wystarczy, że klient go wyśle. Bookmarks, czyli dodaję do ulubionych. Mamy też phone, czyli z waszym numerem telefonu kod. Kontakt, gdzie możecie wprowadzić dowolne informacje, włącznie z e-mailem, telefonem, adresem. Macie też e-mail, dzięki któremu ktoś od razu wyśle do Was jakąś wiadomość. Macie informacje o pozycji geograficznej na przykład Waszej firmy. Dałem też link, gdzie można bardzo prosto wygenerować odpowiednią długość i szerokość geograficzną oraz taki gadżet jak Wi-Fi, czyli jeżeli udostępniacie gdzieś na przykład waszą sieć za darmo, możecie wygenerować tutaj jej nazwę oraz hasło i ktoś, ściągając kod, będzie mógł korzystać z waszej sieci. Może pokażę jakiś przykładowy kod. Mamy do dyspozycji włączenie. Zostajecie w module. To jest nowość w wszystkich modułach, będzie to wprowadzone. Zobaczmy. Dla przykładu mamy w kontakt. Mamy adres strony internetowej, mamy wiadomość zakodowaną. Oczywiście adres strony możemy w każdej chwili wyłączyć i zostanie nam tylko nasza tajna wiadomość, którą tam zakodujemy dla ciekawskich, można tak w cudzysłowie powiedzieć. Moduł możecie osadzać w dowolnej kombinacji, czyli po lewej, po prawej, tak jak wasz sklep może to zrobić, w jakie macie możliwości szablonowe. Do dyspozycji jest też wielkość, na przykład 499 to jest max, jaką udało mi się osiągnąć. Możecie właśnie w ten sposób wygenerować duży lub też jakiś mały kodzik 150 pikseli.
O, właśnie w ten sposób. Także bardzo dużo możliwości konfiguracji różnych rodzajów kodów, tak jak tutaj widzicie. Każdy wybierze coś dla siebie, co mu akurat co mu właśnie w danej chwili będzie potrzebne. Dziękuję i zapraszam. Oczywiście link do strony, gdzie można zamówić, znajdziecie na spodzie tego filmiku. Pozdrawiam.